Cześć, witam Was w kolejnym odcinku pociągu adwentowego. Dzisiaj trzynastego grudnia, jesteśmy poza połową, trzynasty, e, niezbyt przyjemna czterdziesta rocznica e, ogłoszenia stanu wojennego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku. Należę do pokolenia, które pamięta. Ja co prawda pamiętam właśnie, i to <laughs> musicie mi uwierzyć na słowo, pamiętam dokładnie tą wersję, która chodzi anegdotycznie po sieci. Pamiętam tą niedzielę, kiedy nie było teleranka, smutny pan w czarnych okularach w telewizji i mówił coś o wojnie. Miałem wtedy sześć lat i pytałem się, mamo, czy to prawda, że jest wojna, że będzie wojna. Autentycznie pamiętam swoje słowa, tak traumatyczne dla sześciolatka było to doświadczenie. Tak niewiele z tamtego okresu, jak miałem te pięć, sześć czy siedem lat, zostało w pamięci bardzo niewiele. Z reguły zostały jakieś rzeczy, które utrwalone są na zdjęciach przez rodziców i człowiek w jakiś sposób pamięta okoliczności zrobienia zdjęcia. O tyle takich wspomnień nieuwiecznionych gdzieś tam fotograficznie jest niewiele. Z reguły to są w jakiś tam sposób traumatyczne lub bardzo przyjemne. To należało do tych traumatycznych, choć szczerze mówiąc późniejszego przebiegu czy, czy jakichkolwiek, jakichkolwiek rzeczy, utrudnień w związku z tym stanem wojennym absolutnie nie pamiętam żadnych elementów, nie jestem w stanie sobie przypomnieć, żeby było to czy tamto. Dlaczego? No wiadomo, dlatego, że o wszystko troszczyli się rodzice i jeśli były jakieś trudności, no to dla sześciolatka no, są sprawy dorosłych. Jeśli rodzice, nie wiem, potrzebowali się wylegitymować, czy to, czy tamto, czy, czy gdzieś nie mogliśmy jechać, no to co mi, mi na ten temat nie było wiadomo, a szczęśliwie rodzinę ominęły jakieś tam inne rzeczy, które dla wielu teraz stanowią powód do dumy, do chwały. No dobrze, to tyle takich wspominek, tak jak mówię, czterdziesta rocznica, okrągła, jak ten czas szybko leci. A my przechodzimy tutaj do naszego pociągu adwentowego. Pociąg adwentowy stoi tam, w ten sposób nie zaczynałem. Nie pierwszy raz tam stoi w ostatnich dniach. Nigdy wam tego nie pokazywałem, że tam stoi. Dlaczego tam stoi? Ano dlatego, że kręciłem odcinek, kręciłem odcinek trochę na zaś, no i musiałem zrobić miejsce na to, żeby móc przejechać składem, który zobaczycie za jakiś dłuższy czas. No dobra, to jak pojechałem, to teraz muszę wrócić. I tu szybciutko trzeba sobie poustawiać na tym wszystko. Dobra, lokomotywa już jest ustawiona. Teraz musimy poprzestawiać mm, zwrotnicę przestawiona, tą też. Jeszcze będę musiał tu przestawić. Dobra, mogę się wtoczyć. Od razu powiem, że lokomotywa pewnie się będzie ślizgała, jeśli ma stamtąd wystartować. Znaczy ślizgać się będzie tu na rozjazdach, no ale nic, zobaczymy. Damy jej od razu dużo gazu. Przeskoczyła. No i teraz muszę wiedzieć, w którym momencie się tu zatrzymać. E, nie, jeszcze będzie troszeczkę za krótko. O tyle chyba będzie odpowiednio. Dobra, co muszę zrobić za pamięci? E, zmienić z powrotem zwrotnicę, żeby jej potem nie rozpruć. Ok. Żeby nie rozpruć rozjazdu. I e, co teraz? Teraz model mam przygotowany pod ręką, bo jestem no, podłączony do tego mikrofonu, tak. Kamera na statywie, mikrofon przyczepiony na e, jakimś krokodylkiem do koszulki. No i oczywiście muszę tu uważać, żeby po pierwsze nie porwać koszulki, nie przewrócić statywu z kamerą i tak dalej. Dobra, to pudełko chwilowo sobie postawię tutaj na drodze, aby mi nie przeszkadzało. O, i nawet szczerze mówiąc podejrzę, podejdę tutaj troszeczkę bliżej, żeby mieć lepsze warunki do operowania. dziewięćset osiemdziesiąt pięć metrów się wyświetla i podłączamy tutaj wagon do składu. Łatwo, szybciutko i możemy jechać. Dobra, to z powrotem komórka w rękę i jedziemy. Dobra, skład niech sobie jeździ, może troszeczkę oddalę, żebyście lepiej widzieli. Będę starał się śledzić tutaj okiem kamery, jak pokonuję kolejne kółka, a ja mam dzisiaj Wam sporo do powiedzenia. Z tytułu odcinka czegoś się tam spodziewacie, ale to za moment.
Tak naprawdę chcę Wam powiedzieć o dwóch rzeczach. Pierwsze, e, dziękuję koledze, zdaje się Filipowi, za zwrócenie uwagi, uwagi po wczorajszej prezentacji czy przedwczorajszej odcinka unboxingu dwóch Gagarinów, e, między innymi tej, która jeździ lokomotywy S T czterdzieści cztery i jeszcze jednej S T czterdzieści cztery trzysta sześćdziesiąt firmy Roco. Moja wina, nie zauważyłem bardzo oczywistej rzeczy. Zwyczajnie nie zauważyłem, a wcześniej absolutnie mi to przemknęło, nigdzie też nie wyczytałem, że lokomotywa, model odwzorowuje lokomotywę w malowaniu historycznym. Tak? Jest to malowanie specjalne. Nie wiem, czy to nie jest pierwszy przykład, chyba tak, chyba to jest pierwszy przykład, jeśli nie, to znowu mnie poprawcie, jeśli się mylę, Lokomoty- modelu lokomotywy w historycznym malowaniu. Jest to współczesna, powinna mieć jakieś tam barwy P K P Cargo granatowe, a ona ma odtworzony historyczny wygląd z tymi, z tymi właśnie chromowanymi listwami. I coś mi się kojarzyło, jak miałem to w rękę, że coś mi tu nie pasuje wyglądem. Mówię, skoro to tutaj, to takiego nie kojarzę, ale nie skojarzyłem. Nie skojarzyłem może dlatego, że oryginału nie widziałem. Wiem, że bywał na Odolanach, ale to jest sprawa sprzed trzech lat. Ja na Odolanach bywam incydentalnie i o ile stacjonującą stonkę w barwach stonki fotografowałem i pokazywałem też i wam, to tego Gagarina niestety nie spotkałem. Stąd oczywista rzecz, mój błąd, średnio pasowało do unboxingu dwóch Gagarinów, ale okej, okay, stało się, było, pokazałem dwa, to wcale nie nadawał się ten model wcale na porównanie. Moje twierdzenie o takiej konkurencji, że jak jedna firma zapowie, to druga dokładnie to samo w tym samym malowaniu, malowaniu akurat ten, ten przykład go nie popierał. Stąd wycofuję się z tego i dziękuję koledze Filipowi za zwrócenie uwagi. Z drugiej strony bardzo się cieszę, że to jest taki model w historycznym malowaniu. Powiedziałem, że to jest pierwszy model lokomotywy. W tym momencie mam w pamięci już dwa inne modele, ale nie lokomotyw, tylko akurat wagonów. Otóż Robo wydał jakiś czas temu dwa modele ryflaków z chabówki, które właśnie też są w takim history-, hmm, ciężko powiedzieć, czy historycznym, no, w takim dziwnym malowaniu, bo ani to oliwka, ani ciemnozielony, ani nie wiadomo co, takie szare, ale powiedzmy jest to tabor w pewien sposób historyczny w takim malowaniu muzealny, też rzadkość na naszym rynku modelarskim. Dobrze, skład sobie jedzie, o tej jednej rzeczy powiedziałem.
Drugą rzecz to już tak króciutko, temat, który przy, właśnie to jest smutny temat, który poruszył Damian. Dziękuję Ci, Damianie, za informację. Otóż właściciel strony Wagon Web C Z zapowiedział, że od tego roku, od tego rozkładu jazdy będzie publikował, wielu krajów rozkładów nie będzie publikował, będzie publikował Norwegię i Austrię, ta w tej chwili jest podana. Jako powód podał, że występowały duże rozbieżności między tym, co on publikował, a co było w rzeczywistości. On niezbyt dobrze się z tym czuje, w związku z tym zaprzestaje tej publikacji. Jeszcze coś tam było napisane, w tym momencie nie pamiętam, natomiast od siebie chcę dodać, że no bardzo tego żałuję i liczę na to, że zmieni swoje zdanie, że gdzieś w którymś momencie jednak te rozkłady się pojawią i nawet pomimo tego, że być może nie do końca będą rzetelne, to i tak uważam, że to źródło jest nieocenione i nawet publikacja e, takich rzeczy w formie, w jakiej e, początkowo zapowiadali to przewoźnicy, według mnie jest bardzo cenna, mimo tego, że później przewoźnicy nie realizują e, zapowiadanych składów e, pociągów. No dobrze, ale to nie ode mnie zależy. Zobaczymy, co, jak się sprawa potoczy, może to się pojawi. Jeśli nie, uważam, że to jest fantastyczne miejsce na to, żeby ktoś stworzył taką stronę podobną jak ta i zaczął choćby od tego roku tylko prowadzić takie zestawienia. Ja oczywiście nie czuję się kompetentny w żaden sposób, żeby tego prowadzić, ale ufam w to, że może i wśród nas Polaków ktoś taki się znajdzie i taką robotę wykona. Dobra, to ten komentarz. Jeszcze raz podziękowania dla Damiana. Kolejna sprawa. No, jestem po weekendzie, efektownym weekendzie, F, przepraszam, intensywnym weekendzie. Jak widzieliście, mam nadzieję, że oba filmy Wam się podobały. Pewnie już mi się w adwencie nie uda powtórzyć takich odcinków z takimi przygodami, z taką frajdą, między innymi, no, głównie dla mnie. Um, opóźnione były oba odcinki, jeden z po prostu błędu takiego, że nie kliknąłem jednego jakiegoś komunikatu przy publikacji filmu. Wydawało mi się, że już będzie film publikowany, ale ostatecznego zatwierdzenia nie dałem, a z drugim zwyczajnie się nie wyrobiłem w czasie. Dzisiaj myślę, że odcinek będzie w czasie normalnym. Dobra, pociąg sobie jeździ. Ja za moment skład Zatrzymam. Dlaczego? Dlatego, że sam będę patrzył w inne miejsce i mało tego, że przeszkadza mi w narracji hałas, który powoduje skład, no ale dwa, ja zawsze cokolwiek jeździ po makiecie, muszę to widzieć, muszę mieć nad tym kontrolę, nigdy nie wychodzę z pomieszczenia. Dlaczego? Dlatego, że zawsze jest ryzyko wykolejenia i jeśli mnie nie ma na miejscu, cokolwiek się stanie, to straty zniszczenia wśród modeli mogą być naprawdę duże, więc jeśli mam stracić z oczu tutaj skład, to tylko i wyłącznie wtedy, jak go zatrzymam. Stąd skład już zatrzymuję. Starczy troszeczkę tych kółeczek, o, od razu ciszej, od razu przyjemniej. trzynaście wagonów, czternasty pomiarowy. Oznak zmęczenia jak na razie nie widzę. Odległość spod kąta widzę, już przekroczyliśmy kilometr i dziewięćdziesiąt sześć metrów mamy, prawie dziewięćdziesiąt siedem. Dobrze, tak to wygląda. A teraz to, co yy, tytuł odcinka mini unboxing, stąd ja tutaj wyłączę tylko jeszcze zasilanie. Mini unboxing. Pokażę Wam mini unboxing. Czy z tego będą właściwe odcinki unboxingu, to jeszcze nie wiem. W każdym bądź razie ani teraz mam czas kręcić tych odcinków, ani specjalnie też miejsce na kanale, żeby je szybciutko publikować. Akurat tych unboxingów z października tyle zrobiłem, że one są tam na dłuższy czas zapowiedziane, a jako że są to w sumie nowości i mam je bardzo szybko, jak na mnie to mam je bardzo szybko w swoich rękach, to chcę Wam je szybciutko pokazać, a później być może, ale dobra, nie będę uprzedzał faktów. Zobaczcie, co tu jest. Tylko żebym jakoś odpowiednio ustawił tą paczkę. Może tak. Paczka przyszła do mnie z warszawskiego sklepu Przystanek Sklep. Bardzo dziękuję właścicielowi za sprawną realizację mojego zamówienia, błyskawiczne nadanie. Jestem naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczony w ogóle z obsługi klienta, z wymiany maili. Naprawdę bardzo pozytywnie. Już zobaczmy. Szybciutko. Solidne pakowanie. No, to jest coś, co będzie trzeba się gdzieś tam tego pozbyć i już Wam wyciągam to, co Wam będę pokazywał. Na szybciutko. Tego typu odcinków z rozpakowania takich paczek już nie kręcę. Nie mam takich właśnie paczek przeróżnych w jakości. O, tu proszę bardzo, drugi model. Pewnie się domyślacie, co to jest.
Szybciutko pokażę. Są to nowości Robo, tak? Jeden wagon nazywany Hoek van Holland. Zdaje się, zaraz zobaczę, czy wy cokolwiek tu widzicie. Wagon oliwkowy. Wcale nie miałem go kupować. Warszawa Szczęśliwice to też jest miejsce stosunkowo niedaleko mojego dawnego domu we Włochach. Wagon kuszetka. Rzekomo, znaczy nie należy tego w ten sposób traktować, że jest to wagon, który mógł do Londynu jeździć, bo akurat nie mógł. To już było powiedziane gdzieś na forum modelarskim, że w tym czasie to już była absolutnie przeszłość, nie ten czas. No ale z tablicą kierunkową z konkretnego pociągu. Wagon z oznaczeniami początka, początku piątej epoki, jakkolwiek do niczego mi nie pasuje, to z naturalnych przyczyn moich zainteresowań trafił do mojej kolekcji. Model o numerze dwieście czterdzieści cztery zero pięćdziesiąt jeden z oświetleniem wnętrz. I dwie kolejne nowości, na które czekałem ja i nie tylko ja bardzo, bardzo długo. Nareszcie wagon w malowaniu T L K, też z oświetleniem wnętrza, dwieście dwadzieścia dwa sto jedenaście, oby więcej takich wagonów i e, bardzo ciekawa, bardzo ciekawa pozycja. Myślę, że może będzie trzeba by było zrobić gdzieś unboxing tego modelu. No świetne zdjęcia są już w sieci, są już na stronie e, Robo, no ale jeśli jesteście zainteresowani, żeby go pokazać w zestawieniu z wagonami pierwszej klasy wydanymi parę lat temu przez Robo i przede wszystkim z wagonem drugiej klasy Bautzen Y B siedemdziesiąt firmy tillig, to taki unboxing mogę zrobić, przy czym no jeśli on będzie, to gdzieś pod koniec stycznia. Oczywiście mówię tak, już wiem, że na pewno padnie parę głosów, żebym to zrobił. Jeśli tak, to śmiało piszcie. I coś, co, na co też bardzo czekałem i liczę, że tych wagonów będzie więcej. Wagon drugiej klasy z ryflami. Tak? To było e, naturalną konsekwencją e, tego, że Robo zaczął wydawać wagony z ryflami, było to, że któregoś dnia otrzymamy wagon również w malowaniu P K P Intercity, wagon, który miejscami w składach wręcz dominuje nad tymi z gładkim dachem, stąd ja liczę na to, że będzie ich więcej. I super, że jest dwieście dwadzieścia dwa dwieście czterdzieści jeden wagon z Wrocławia. Także to, to jest taki właśnie mini unboxing, bo to jest unboxing takiej paczki. I jeszcze jedną rzecz Wam pokażę, która na pewno dostanie swój unboxing i troszeczkę szerszy nawet unboxing. Otóż Coś, o co mnie już pytacie od miesięcy, czy będę miał. Tak, mam. Już nawet nie mówię, że będę miał, tylko mam nurka P K P Cargo. Lokomotywa. No dobra, nie będę opowiadał nic na ten temat, bo mam, będę miał sporo do powiedzenia tutaj w momencie, kiedy będzie unboxing tej lokomotywy. Tak, unboxing tej lokomotywy na pewno nakręcę. Dlaczego go na pewno nakręcę? No podobnie jak w przypadku tych Y-ów Robo będę musiał z czymś skonfrontować, a z czym go będę konfrontował? No oczywiście z innymi nurkami i to dwóch <clears throat> dwóch innych firm. Mówiłem na ten temat i doskonale to pamiętam w momencie tutaj prezentacji nurka firmy M T B, że porównanie z nurkiem Robo będzie wtedy, kiedy ukaże się nurek Rivarossi, wtedy pokażę wszystkie trzy. Chociaż bezpośrednie porównanie specjalnie nie ma tutaj sensu. Dlaczego? No dlatego, że to są lokomotywy <clears throat> jednak różnych typów. No ale... No ale sam jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało. Dobra, to co widzicie, to schodząca obudowa i tu też od razu podziękowania dla właściciela sklepu. Uprzedził mnie, że z tymi modelami tak jest, że bardzo lekko schodzi ta obudowa. Rzeczywiście, zobaczcie, tak to jest i w, prze, w przesyłkach, w transporcie wszystkie zlatują. Powiedział, że cała partia, która przyszła do sklepu w ten sposób była pootwierana, żebym się po prostu tym nie stresował, z modelem jest wszystko w porządku. Także Was też uprzedzam, żebyście nie byli zaskoczeni, nie robili laru. Także z, na pierwszy rzut oka tak to wygląda, natomiast konkretny jakiś unboxing, <laughs> mimo że już go dokonałem, tak, e, pokażę Wam w stosownym czasie. E, kwestia założenia dekodera, ale dobra, nie będę opowiadał tego, co już wiem. Na to przyjdzie czas na nakręcenie tego odcinka. Zobaczycie to już w nowym roku. Dobra, szybciutko zapakowane z powrotem. Naprawdę jest to pierwsza lokomotywa firmy Rivarossi w mojej kolekcji, nie licząc ciągnika A S F, stąd sam jestem ciekawy tutaj standardu tej firmy i tak dalej. Dobra, to te rzeczy, to jest taki mini unboxing. Jeszcze z innych rzeczy szukam tutaj na dnie paczki to, co, to, czego, to, co jeszcze zamawiałem, to chyba będzie tutaj. Dokładnie, jeszcze mi będzie potrzebny nóż. O tym też Wam muszę powiedzieć, to jest istotne. Widzieliście to w unboxingach tego typu paczek. Otóż tak, czytajmy. Czytajcie, kupujcie magazyny kolejowe, czy lepsze, czy gorsze, jakie by nie były. Ja kupuję w zasadzie wszystkie tytuły, e, które mają jakieś elementy modelarskie, kolejowe. No nie kupuję rynku kolejowego, bo to już jestem troszeczkę za cienki merytorycznie na to czasopismo. No i tematyka mnie nie do końca interesuje. Wszystko to, co tam jest, to jest pismo bardziej branżowe, ale tu miłośników kolei, świat kolei, stalowe szlaki, modele, koleje małe i duże i co tam jeszcze w tym momencie nie pamiętam. Kiedyś było modelarstwo kolejowe. Wszystkie te czasopisma, te magazyny kupuję, chętnie, namiętnie czytam i Was też zachęcam, tak? Bo jeśli nie będziecie kupować, to po prostu skład, nakład nie będzie schodził, nie będzie komu tego wydawać. Wyczytałem w ostatnim numerze małych i dużych, że to jest przedostatni numer, jeszcze, jeszcze tylko jeden się ukaże. Przyjąłem to z wielkim smutkiem, tą informację, no bo naprawdę bardzo ubogi jest nasz rynek tutaj czasopism modelarskich. Kiedyś nakręciłem odcinek o czasopismach, porównując te niemieckie. Nakręciłem to z półtora roku czy ze dwa lata temu. W razie czego odsyłam do tamtego odcinka, to wszystko jest aktualne. U nas jest ubogo, jest bardzo mało i szkoda by było, żeby choćby tutaj kolejne jakieś tytuły prowadzone w sumie przez pasjonatów miały zginąć, więc gorąco zachęcam. Wiadomo, ceny tych czasopism niskie nie są, to kosztuje, ale naprawdę rozwijajmy ten rynek. To nie tylko zależy od tego, co kto nam wyda, tylko co my kupimy. Dobra, to tyle w temacie tego odcinka. Zrobiłem Wam mini unboxing. Pora kończyć dzisiejszy odcinek. Na jutro jakiś temat na pewno się znajdzie. Znowu mi wychodzi dzisiaj długi odcinek. Cóż, pora się żegnać. Dziękuję za obejrzenie. Cześć.